Nesrin Cavadzade pożegnała się z serialem Zakazany owoc w atmosferze skandalu. Śmierć Sahiki nie była planowana, a oglądając odcinek z jej odejściem można odnieść wrażenie, że twórcy musieli mocno improwizować. Zobacz, co wydarzy się w październikowych odcinkach Zakazanego owocu. Kto jest winny śmierci Sahiki? Zakazany owoc. Co się stanie z Sahiką? Sahika to największa rywalka Ender i Yildiz, a prywatnie siostra Kayi z serialu Zakazany owoc. Po raz pierwszy pojawiła się w trzecim sezonie i z miejsca poróżniła wszystkich w serialu. Widzowie jej nie znoszą, ale aktorka Nesrin Cavadzade doskonale oddaje charakter postaci, w którą się wciela. W Sahis nie ma nawet najmniejszej cząstki miłości czy miłosierdzia. Jedyną osobą, na której jej zależy, jest Kaya. Żadna siła nie jest w stanie jej powstrzymać przed osiągnięciem celu, niestety, dni przebiegłej Sahiki są już policzone. Pisaliśmy już, że Nesrin Cavadzade z hukiem wyleciała z obsady Zakazanego owocu, a scenarzyści na prędce musieli pożegnać jej bohaterkę w serialu. Śmierć Sahiki z serialu Zakazany owoc. Streszczenie trzysta siedemnaście odcinka. Teraz wszyscy widzowie zadają sobie jedno pytanie, w jakich okolicznościach odejdzie Sahika Ekinci? Dramat rozegra się podczas przyjęcia. Sahika będzie ofiarą śmiertelnego postrzału. Kto zabije Sahikę z serialu Zakazany owoc? Już wiadomo, kto i kiedy zabije Sahikę. Zdradzamy, że Sahika zginie w trzysta siedemnastym odcinku serialu Zakazany owoc, według polskiej numeracji. Oto streszczenie odcinka, w którym po raz ostatni pojawi się Nesrin Cavadzade. Ender ma wątpliwości co do intencji Kai. Kagatej kłóci się z matką. Mówi jej też, że Yildiz jest z nim w ciąży. Uzbrojona w pistolet Kansu wpada do domu Hasana Alego.
Padają strzały. Yildiz wyznaje Asuman, że już nigdy więcej nie skłamie, Sahika zginie z rąk Kansu, ale jej śmierci w serialu nie zobaczymy. Wiadomo, że Rudowłosa odda strzał, a na przyjęciu wybuchnie panika. W kolejnym odcinku od razu zobaczymy pogrzeb siostry Kayi. Zakazany owoc odcinek trzysta siedemnaście. Kiedy i gdzie oglądać śmierć Sahiki? Śmierć Sahiki zostanie pokazana w trzysta siedemnastym odcinku Zakazanego owocu, którego premiera już w czwartek, piątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. O godzina siedemnastej piętnaście w T V P dwa.